O, super, dzięki wielkie. Do zobaczonka na obiedzie, na kolacji w sumie. No, cześć, cześć.
Jakieś osoby z paczką, tu jakieś sprzątacze, ja nie wiem, o co dzieje.
Co tu się dzieje?
Nie wiem, nie wiem. Podobno na obiad to wszystko.
A, a możliwe, czekaj, daj.
Nie wiem.
A, buongiorno.
Ja się przebiorę tylko i zaraz będę. Oni na obiad dziesięć minut wcześniej, to mi się podoba. Dobra, dobra rzeczy. Dzień dobry, dzień dobry.
Buongiorno, więc jedzeniem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Na stołówkę.
Dzień dobry. Panowie, tutaj widzę z restauracji, tam e, burgerki, nie burgerki.
Si, prosecco italiano, si.
Fantastycznie. A państwo, rozumiem, ekipa sprzątająca, tak?
Oczywiście.
Fantastycznie.
Dzień dobry, dzień dobry, wieś
O, wszystkich państwa
Dzień dobry.
przyjechała.
witam.
Buongiorno.
<laughs> Przepraszam.
Gdzie na ten obiad?
Na górę zapraszam, do wszystkich na górę od razu zapraszam.
Dobra. Bo nas chłopaki też jadą.
Super, super, zapraszamy.
A, to trzymaj, trzymaj jeszcze bolognese, chodź, chodź, masz jeszcze.
Co tam, Czaruś?
Ja to mam nadzieję, że starczy.
No, ja też mam taką nadzieję, też mam taką nadzieję. Zapraszam, zapraszam. Super kroksy masz, Bolognese.
Dzięki, Czarek mi dał.
No.
Mamma mia, jeszcze więcej schodów?
Tak, tak, zapraszam, zapraszam. Witamy w stołówce, tak, tam możecie się rozgościć, tam jest kuchnia. Y, tutaj państwo y, od ekipy sprzątającej, pani jak się nazywa?
Dobra.
Ja Iwi.
Iwi.
Każę dalej.
Iwi. I tutaj to, to pani Iwi z, z kolegą, który też tu idzie.
Kurwa, pierwszy na obiedzie, ale super.
No wy wiecie, co robi, prawda? O siedemnastej zaczyna się y, obiad, potrzeba osoby tam, jedna niech będzie prawdopodobnie za, na kuchni, żeby jakieś tam, wiadomo, naczynia, coś
Macie kompot?
Ta, z suszu.
pozmywać i tak dalej, a druga jakby wiadomo, gdzieś tu się ukruszyło i tak dalej. No i dodatkowo oczekiwałbym, że takie wszystkie składniki, tak zwane odpady, które tam kucharze przygotują i będzie do wywalenia, no to wiadomo, worek i wiadomo co z workiem, nie?
Oczywiście, oczywiście.
Tak. To jest fantastycznie. Zapłatę preferujecie z góry albo po, po całym tym?
Może być po całym. Po całym.
Może być po całym. Fantastycznie, to nawet lepiej dla mnie. Jakby coś było trzeba, jestem piętro wyżej w swoim biurze, więc ten, albo pod telefonem.
Halo?
Oczywiście.
Super, super, fantastycznie.
Si.
Panowie jeszcze czegoś potrzebują, czy na razie wszystko w porządku?
I w porządku wszystko.
W porządeczku.
Damy radę.
No i super, i super, i super. Dobra, do zobaczenia.
No i by.
Jak coś, to jestem pod telefonem, nie?
Ja. No pewnie, pewnie.
No i się nie... <laughs> Jak się bokiem prześlizgnęło.
Jak tam Drake w ogóle?
No hej.
Co tam, co tam? Cześć, cześć, Czarek, jak się czujesz?
<clears throat> Dobrze, znaczy no ciężko, ale dobrze.
Co wy piszecie?
W miarę.
O, patrz! <gasps> siedemnaście lat! O!
Polonie został kroksy ładnie.
A, bardzo ładny, bardzo ładny.
No, widzisz, jakie ładne ma?
Śliczne, ma zieloniutkie takie, morskie w sumie. Zastar... Co ty piszesz, czat?
Gdzie są ci łoscy kucharze?
E, na górze, w kuchni już, ja ich zaprowadziłem.
A już, okej, okej.
Ta, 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 oni byli dziesięć minut przed czasem, wiesz? Akurat przejeżdżałem obok.
A, a Quebec się spóźnił.
A Quebec... E, kogo?
No Habibi, Habibi!
Habibi, Habibi go nie ma.
Dalej!
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy możemy pomóc?
Mhm. Mhm.
My z Habibi, proszę pana.
A, panie z Habibi są.
O, okej. Mhm.
A pan Habibi gdzie jest?
To jest dobre pytanie.
Jedzie już podobno. Podobno już jedzie.
Mm. Jedzie.
Był przed chwilą pod F B I.
Rozumiem, rozumiem. Y...
Dobrze, to ja panią już zaprowadzę, a Habibi go zaraz.
Jasne.
Chodźcie.
Oczywiście, super.
Tylko śpieszmy się, bo nie ma czasu.
Dobra, legit, legit, legit. <laughs> Legit, legit. Spokojnie, spokojnie, tylko sprawdzałem, tylko sprawdzałem. E, tak, na górę już zapraszam, już panie przyszły, pana kelnerki.
Dobra, panie Dobra, dobra. Dobra, super. No dzisiaj udało się kelnerki ogarnąć. Mam nadzieję, że
Fantastycznie, super, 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 oby tak dalej.
Dobra.
Patrz już, kurwa, <laughs> oni nie wiedzą, że śmieci są wywiez-, wywie-, wywa-. Jestem mega ciekaw, czy oni faktycznie wywiozą te śmieci do B C S O. Tak jak powiedzieli. Kroksy do wzięcia i B C S O w kroksach! To jest przecież kurwa tak piękne.
I...
Czyli Pół świata jak się ma no.
Cześć, cześć chłopaki.
No ale ile to nam da, nie?
Dzień dobry!
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, my chłopaki ze wsi, tak, witamy.
No, dobry, dobry. No.
Co państwo by dzisiaj zjedli?
Tam może z chłopakami usiądziemy, wiesz, takie...
Dobra.
No oni przy takim czteroosobowym stoliczku siadaj, siadaj tu.
Nie, siadaj, siadaj. Siadaj,
Podaj coś dobrego dla mnie.
Co? Więcej miejsca będzie dla nas. I ja już mówiłem, będzie...
A
To, to ja poproszę tak, ja trochę zjem, kebaba, poproszę burgera.
Ja bym poprosił, proszę pana, Burgera i kebaba.
Dobrze, to dwa kebaby dla mnie będą.
Dobrze,
Burgera medium rare, proszę pana.
Jeden na cienkim, jeden na grubym.
I z każdym dodatkiem możliwym, jakaś prażona cebulka, pomidorek, przepraszam, rozpraszam mnie zamówieniem tamtego pana drugiego.
No,
Jakiś pomidorek, cebulka, mm, sałata, ogórek, pikle też i fajnie jakby były jalapeno w środku.
Pikle.
Zapisuję.
Mhm.
A sosik jaki?
Yy, sosik jak zawsze własny bym poprosił.
No i beny. Dobra.
Super.
Tutaj dla pana co
Jalapeno.
E, ja poproszę burgera w bułce maślanej przede wszystkim, żeby był. A...
Mm.
Burgera i kebaba.
Rychło tam, rychło, bo my głodni, no.
Tylko?
Hopy przy korycie siedzą i nie mają co jeść.
No.
No to i burgera i kebaba.
No to będzie. Jakiego
W razie czego funkcjonariusze będą wpadać falami, panowie kelnerzy, bo mają jeszcze interwencję, więc...
Przepraszam, a smalczyku macie trochę na przystawkę z pajdą chleba?
A do tego jeszcze jakiego ogóra kiszaka by my se przegryźli,
Jo, taki kiszok, smalczyk i pajda chleb.
i browarem
No i na następny raz to jakiegoś schabowego albo mielonego tu przyszykujta dla nas, nie?
O, proszę.
No. Jo, i wątróbka.
Mm, to do szefa.
To my aby możemy na następny raz prosto ze wsi, z przywieźć takiego kurwa prosiaka.
no,
My przywieziemy wam takiego prosiaka i go tak na takim ognisku będzie tak, wiecie, krążył, krążył.
I jabłko mu do mordy.
Usmaż, i jabłko, i go usmażymy.
To pożyczcie od burgerowi.
Hank over, słucham.
Witam bardzo serdecznie. Mam, porwałem, porwałem zakładnika i ten zakładnik ma numer do jakiegoś policjanta. Chciałem, chciałem negocjować. Chcę negocjować.
W porządku, a ważne pytanie, w którym miejscu pan porwał tego zakładnika?
E, <laughs> no, porwałem go przed chwilą w okolicach e, lotniska, tak powiem. Lotnisko.
Lotniska. No, to się pan źle dodzwonił, proszę pana. Proszę do L S S D dodzwonić, dobra?
Dobrze, to ma pan jakiś numer?
mhm. Oczywiście, już, już podaję numer, proszę pana. sześć dziewięć dziewięć.
Tak.
dziewięć pięć dziewięć.
Dobrze, a propos dzisiejszych ploteczek.
zero siedem.
Dobrze.
Super. I tam pan dodzwoni się i tam e, na pewno będą negocjować.
Okej, dobrze.
Super. Jakby pan się nie dodzwonił, to jednak może pan do mnie zadzwonić, ale tam raczej ktoś odbierze.
Dobra.
Super. Dziękuję bardzo. Całuję.
Cześć.
A, proszę. Przepraszam.
Bo mówi, że my krzyczymy, kurwa, to jego słychać tutaj, kurwa.
No i co? W związku z
No i właśnie...
Dobra, po kolei.
No, no.
Kebab na cienkim, mieszane z sosem.
Grzegorz, głośniej!
No, próbuję nie przeszkadzać sobie nawzajem, ale... O, jest i Lucyna.
O, usiądź sobie, Lucy, usi usiądź sobie, usiądź, usiądź sobie, no pewnie, że to.
Lucynka, opowiada, jak tam wczoraj było?
My little pony, my little pony, what is friendship all about?
Witam szefa, pozdrawiam.
A ty czemu tak samo?
O, bo muszę się zastanowić, wiesz, nad życiem.
Pierdolę.
<laughs> Risu, dziękuję za piętnaście miesięcy. Ja to przyzwyczajony, wiesz, ze szkoły jestem, że sam siedzę.
ja pierdolę. Am, am, am.
Chyba się ktoś zżygał, wiesz?
Tą roletę uchyl okno trochę, co?
Sonor wpłacił pięć złotych.
No,
Co jak co, ale Grzechu świetnie wymyślił te wspólne obiady.
No.
to Jest złoto X D D D.
Prawda, prawda.
Cezary, czy ty załatwiasz te kalendarki?
Nie. Nie, nie było wcześniej.
Okej.
Świeże powietrze wlatuje do stołówki.
Chodźcie tam się, tam
Czekaj, na traj mogę to, nie?
Tutaj to Tutaj dla państwa burgery. Tutaj dla pana z wszystkimi dodatkami.
Otworzę szerzej, wiesz?
Tak, tak. Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Nie, nie ma makaronu.
O tak, burgerki tutaj do nas. Gampuszka.
Proszę bardzo, dwa burgerki dla państwa. Mam nadzieję, że będzie smakować. Zaraz przyniosę. Pana jeszcze był kebab, si?
Y, ta, si, si.
Ale była?
I jak, jakiegoś, Właśnie tak, jakiegoś lemoniadkę bym też poprosił od razu, no.
No pewnie, dobra.
Super, dzięki śliczne. O, mówię, szerzej otworzysz i od razu już jest przeciąg.
Oj, lepiej tak jakoś.
Od razu. <laughs> Czemu nie tam są?
Chyba Na rekrutację
Gdyby nie ten dech, to...
Kto taki?
Kaja.
To twoja dziunia?
No. Czemu dziunia? Nieładne określenie dziunia.
Jak nie? Ładnie, takie całkiem słodkie.
Dziunia? To mi się tylko z tym kucem kojarzy.
Dziunia, no. <laughs> A co? Jakim kucem, przepraszam?
No taki, a bo ty, kurwa, Amerykanie. Nie zrozumiesz.
A, bo ty z Polski.
Tak, tak.
Jakieś polskie. Właśnie, stary, szukam jakichś piosenek, wiesz, takich ten... Właśnie chciałem pójść bardziej w Polskę.
Polskich?
Poleciłbyś coś?
Jak żul, na pewno fajna.
Jak żul, zapiszę sobie.
No, no. Zaczarowany burdel.
Aha, aha.
Też dobra. Mhm. Chodź do wuja. Też super piosenka.
Tak, tak, mhm.
E, co tam jeszcze mi przychodzi do głowy?
Mhm.
Zimna flacha.
Zimna flacha.
Mhm.
Jak to zapi... To, a, flacha przez... Jak to się pisze?
C H.
C H, C H, aha, C H, mhm.
Tak. E, dalej coś jeszcze. E, ty, ja, on, o.
Ty, ja, on, mhm.
No, no. E, jak też, co tam jeszcze było takich ciekawych?
Dobra, to na razie tyle mi wystarczy, wiesz? Szczerze, tak, No, no, no.
Dobra, dobra.
To na razie to to.
Tak.
Fajne te obiadki, podobały mi się.
No, też, też.
<laughs> Konewka nie, konewki nie ma. Nikt sobie nie przypomina.
dwa zero trzy, schodzę po szeryfów z miasta.
Ty, Charlem Shake!
I już idziemy do góry.
Gdzie mój kebab?
<laughs> Charlem Shake.
Charlem Shake! Przepraszam, można
No i
Witam.
jarać?
Mhm.
Lemoniada dla pana.
O,
A dla pana też tutaj była lemoniadka, czy nie?
Tak, tak, tak.
Dobrze.
To czemu Hank, czemu Hank i Czarek nie siedzą z nami?
Proszę bardzo. Smacznego.
Dzięki śliczne.
Ja
A i ten kebab jeszcze, si?
A, si, si, kebab, kebab, no.
Dziady, czemu wy z nami nie siedzicie?
Bo tam miejsc nie ma, wiesz?
Lemoniady nie dostałam.
A si, już idę, już idę, bo mam właśnie lemoniadę, niosę.
Ja
Tylko po kolei.
Właśnie wchodzimy po schodach do góry.
I,
Czarek jest na randce z Hankiem.
A, opis
E, I właśnie tam podjechaliśmy na szpital i nagle Grzesiu wychodzi i jakaś Rebeka, nie wiem, jakaś taka...
Wy panowie co, randkę sobie zrobiliście, kurwa, na ustro...
Nie, no, nie mamy tam miejsca, no.
miejscu? No przecież możecie w tym na tym stoliku obok nas usiąść.
No przecież krzesło można dosunąć, Hank!
Przecież tu macie dwa miejsca, o, na przykład posiadacie, jest git.
Siedzą z nami.
Szeroko otwarte okno.
Jaka lemoniada? To kolokofta!
Pyszna, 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 pyszna kokola.
O nie, kurwa, źle. Ja pierdolę. Dystans muszę więcej. Twarde, no właśnie wiem też. Szeroko otwarte okno.
Może im opowiemy o tym traktorze, co wyciągaliśmy, co?
Biały.
Czy ktoś kogoś ruchał znowu, jak y, ostatnio ta typiara rusza, czy nie?
dziesięć.
Eee, no...
I kurwa nie ma tego. Ja pierdolę! Pokurwi mnie z tym opis dwa. Co to za zje...
Boże!
Jo.
I czy było ruchanie?
Z ananasem.
Nie wiem, trzeba zapytać Lucynę, no.
dwieście pięć do Lucyny.
Kurwa.
Jesteś w ubraniach do stołu naszego.
Szeroko otwarte okno.
Dlaczego ująć w ubraniach?
No za ananaskiem.
Dobrze, już
Otwarte okno.
No to bez, no to
Biały dziesięć do kurwy nędzy.
Dobra, zapytamy.
Jezus, aż się spociłem.
No, dobrze ci poszło, dobrze ci poszło.
Mm-hmm. Chodź tam faktycznie bliżej. O.
Dobrze.
Jak myślisz, Tomas?
Cześć, cześć chłopaki i dziewczyny.
Witam.
Hej.
Tu wolne, tu wolne?
Jasne, pewnie.
No i fantastycznie. Co tam dobrego?
A opłacone te kebaby?
Czy, czy,
Jak ci to są miastowi. Miastowi, Czat miastowi są git.
Opłacone, opłacone.
Super, Czaruszu, dziękujemy, Czaruś, dziękujemy, jesteś wspaniały.
Mhm. No i o to chodzi.
Dzięki.
Ogólnie będziemy chyba...
Jezus Maria, to masakra, pamiętaj cztery plus cztery dziesięć.
sobie akcję jakąś robią, nie? Z narkotykami.
Okej.
Już tam działamy prężniej z narkotykami, żeby to yy, powoli niszczyć, nie?
zamówienie.
O. No właśnie, to mi chciał się spotkać, wiesz? Jestem umówiony z nim po, po kolacji, także pewnie, pewnie między innymi będziemy o tym gadać.
Mhm.
Tak, zakładam.
O, panowie, jest wasz kebab.
chociaż nie wiem. O, jest i mój Dean. Fucking Donkers.
Cześć.
Siemano.
Cześć.
No i Sowi, powiedz mi, jak ci się podoba patrolowanie z Riftem? Tak od jeden do dziesięciu.
I P trzydzieści dziewięć miesięcy.
jedenaście.
Moje własne
Halo,
cztery na jeden. Radziłbym dłuższą chwilę nie wchodzić do toalety. Dziękuję bardzo za bardzo dobry obiad. Wracamy do domu, do siebie na wioskę. Arrivederci Roma.
Powodzenia.
dwieście jeden, dzięki śliczne za przybycie. Miłego.
Po dziewięć dwa,
Rift, jak się twoja patrol partnerka nazywa?
jadę Jedną rzecz poza miasto. Miło było panią poznać.
Sofii jesteś?
Miłego, cześć.
Dobrze.
Na razie, cześć, cześć.
Pani nie ma nie musisz być zazdrosna.
Od jeden do dziesięciu. Skali od jeden do dziesięciu, jak się pani jeździ z Riftem?
No jedenaście.
To jak pani by chciała, pa jakby pani chciała patrol dziesięć na dziesięć, to zapraszam.
Wszystkiego najlepszego, Bibosik.
Dobrze, dobrze, będę pamiętać.
Ale do kogo kapela zapraszam, bo chyba nie do siebie.
Jedziemy. No, kurwa, Czarek, jakbyś ty zaprosił do siebie, to już byś było to na cmentarzu
Te, tak jest?
No, zaprosił na służbie jakąś kaję wczoraj.
Ja nie
Zwierzak do mnie dzwoni, poczekaj.
Kaja?
E, zaraz Kurwa, zwierzak, odjebał coś, jak nic, kurwa, on ma mój dom na plecach.
Lubanowa.
Zwierzak, co się pali? Wyszedłeś z domu? A wszystko się udało? A czemu masz taki głos, że lustro by mi się przydało? Jest w sypialni, na tym. A, no to tak, tak. <laughs> Uspokój się. Masz pozdrowienia od widzów. Czekaj, dam cię na głośnik, czekaj, masz, proszę bardzo.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
Jak tam, panie Habibi?
A nie, jednak nie, jeszcze jednak nie za, biorą z powrotem, wiesz?
Tak?
A, to nie pan Habibi.
E, ja tutaj jestem. No tak, chyba wszystko już obsłużyliśmy u was.
No, dzięki bardzo.
No,
E, no nie wiem, czy ktoś jeszcze nie przyjdzie, zaraz zobaczymy.
No, widzimy się. Cześć, cześć.
No
Jeszcze chwilkę możemy zaczekać.
Dobra, ja
Halo, Sven.
Dobra, tak, przepraszam, przepraszam.
Yy, umawialiśmy się na trzydzieści burgerów i trzydzieści lemoniad, si?
Yy, no, pewnie tak, tak. Jak to z Gregorem się pan pewnie umawiał, tak?
Si, si. I teraz pytanie, czy jak nie zeszło trzydzieści, a zeszło mniej, to pan płaci za całość czy za to, co zeszło?
Mhm. Yy, za wszystko zapłacę.
No dobra. To jeszcze poczekamy chwilę i... I się zgłoszę.
Jasne, dobra. No.
Dziękujemy za zaproszenie.
Dzięki śliczne, że wpadliście, miłego.
Z konta P D w siury już czterdzieści koła
Tak, yy, sto, sto mi się widzę, wiesz, za dosłownie pięć minut a propos tego będziemy gadać.
Bo ja też zaraz to mogę wypłacić czterdzieści koła.
Nie, kurwa!
No, no, no.
Kować trebusz! Nasrali nam na ścianę!
Gdzie?
W toalecie gównem wymazał Love P D! Szykować katapultę, kurwa! Oblężenie departamentu im robimy!
dwieście jeden.
Gdzie to jest ten monster truck na parkingu?
Spierdalają, spierdalają!
Uciekają, uciekają!
No to chuj.
No to chuj.
No to chuj.
Powiedziałbym, że im nasram na komendę.
Hank
William Wilson.
Dzień dobry, panie William.
Widzę, że pan dzwonił, to odzwaniam.
Wie pan co, już tak, rozmawiałem ze panem Spencerem już na ten temat.
Dobra,
Pytaliśmy się a propos tam ten, ale wszystko wyjaśnione już, także dziękuję bardzo.
Dobra, dziękuję bardzo, powodzenia.
Super, dziękuję bardzo, do widzenia.
Nie, na, na, na parkingu!
Dobra. dwa zero cztery do dziesięć jeden, spokojnie na tym radiu, dobrze? To mimo wszystko nadal jest radio.
I co, będzie ktoś jeszcze?
Yy, no wydaje mi się, że już chyba, nie, że możemy od razu przejść do tych yy, płatnościowych.
chyba nie, chyba nie, chyba nie. Eee, Ile tam do pana miało być?
tysiąc osiemset.
To pan da numer konta. Ja zapłacę, Grzesiek, spoko. Jaka kwota?
tysiąc osiemset.
No tutaj coś też ode mnie. Powinien przejść przelew do pana.
Grazie,
Grazie, dziękuję bardzo.
Podejdź do toalety tej po prawej.
No i pan Kabibi.
Ja poczekam, no pójdzie, bo uszy jest zwiędły.
dwanaście rozpoczynam osiemdziesiątkę
Oczywiście, jakby pan numer konta podał?
Rodzinnym wozem.
jeden jeden. Jaka tam jeszcze raz? trzy sześćset?
trzy trzysta. trzy trzysta.
Jak mamy tych sprzątaczy na miejscu, to może niech pójdą posprzątać tą łazienkę, co? Od razu.
Mm, tak, zaraz ich tam wyślę.
Jedna w środku, Fioletowa bluza, przypomina tą osobę, co goniliśmy kapela.
dwudziesty szósty zero szósty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Powinno dojść do pana już.
Dziękuję ślicznie, oj, dziękuję też za napiwek.
No, super, Dziękujemy ślicznie za profesjonalizm.
dziękuję. Dziękuję, do zobaczenia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, arrivederci, dzięki śliczne panowie.
Wiadomo, gdzie tamtego syfu się narobiło, bo sprzątacze tam jest.
Yy, dziękuję bardzo.
Weź tego, dawaj tego sprzątacza, dawaj tego sprzątacza.
dwudziesty ósmy. Kurwa, dwudziesty szósty pisałem, no to chuj, to za...
Szef tam może lepiej nie idzie, bo tam śmierdzi.
Ale się wpierdolę na tą komendę ich zaraz. O, ale będzie ze mną.
A tam sprzątaczy wysłałeś już?
No, jeden gość jest, ale aktualnie się Bolonezem
Bolonez tam sraj go sprzątają.
A, no to ja poczekam na zewnątrz, wiesz?
Panie sprzątaczu jeszcze...
Nie no co ty, idź zobacz. Luknij.
Nie, nie, raczej, raczej nie.
Słyszysz to, kurwa?
Co tu się dzieje?
No Bolonez sraj go sprzątają, no.
Dajcie mu papier ścierny może.
Może poczekamy tutaj. O mój Boże, post, a nie to.
Szczęść Boże.
Faktycznie.
Z Bogiem.
Co ty, jak ty, co ty na jakieś spotkanie idzie, przepraszam?
Na randkę z tą, tą, tą typiarą podobno.
tak, tak. M and M-su gadać.
No.
No, wieczorek wczoraj miał randkę.
No, słyszałem, że zaruchałeś. Gratulacje, Czarek. Moje gratulacje.
Widziałeś, co Ksander zrobił, nie?
Co zrobił?
Chodź.
Nie, nie wchodzę tam.
nie Było, nie, rucham się na pierwszych randkach.
Nie, nie Nie wchodzę tam.
Nie,
Stary, on, na, on gównem napisał I love L S P D na ścianie.
O, jaki słodziak.
Nogi mi drętwieją, nogi.
Dlaczego nie lubią szeryfi?
Kapela, kapela, musi zrozumieć, oni tak wyrażają miłość. Oni nie potrafią inaczej.
A, Kurwa, zaraz im osprejuję. Ale będą mieli H W D P na ścianie. O!
Stać się na więcej, kapela. Stać się na więcej.
Na więcej? Mm.
To prawda. Dlatego wozu strażackiego nie możemy ogarnąć, żeby się ich umyło.
Szturmie, kopcie wilcze doły.
Nie mów na głos tego, bo Polonezę podsłuchuję.
Ale spokojnie, kapela, ja mam już... E, napisz do mnie S M S a, coś ci kapela pokaże.
Nikt mnie nie weźmie
A spodnie?
Co psaną zupą biegnie,
kurwa, moje spodnie!
ja
Czemu on ściągnął spodnie do srania całkowicie?
Daj mi kapela swój numer.
Grzesiek, Grzesiek, wykręcamy im drzwi z komendy i wmontujemy, kurwa, te takie, co są w filmach Wild Westowych, że masz te takie drewniane, że z buta Tak, wpierdalamy im to.
Daj mi swój numer, daj mi swój numer. Takie, że odbijają. Daj mi ten, daj mi e, tego, no.
Trzeba po prostu runek trochę tak. Kurwa, Boloneze się wysrał w naszym kiblu.
Żywcem mnie nie weźmiecie, dranie! A, kroksy, już oddaję.
Kroksy jakby...
Nie, możesz zabrać, możesz zabrać, nie ma problemu.
Kroksy, nie, nie.
Nie, nie,
Nie, bo pierdoli na tym sandwicha, będzie nowemu dać.
Serio? Na pamiątkę?
Na pamiątkę, no.
Wow, takich nie mamy. Nie masz co szturmować, kapela, kopią już wilcze doły, postawili zasieki, rolnicy czekają z widłami.
Jak on jest ubrany, kurwa.
Powodzenia, kurwa, leszczu!
No, zobaczymy, kurwa.
Patrz S M S
Ej, ja mam pytanie. Co on ma za mundur? To jest mundur rapera? Przepraszam, czy co chodzi z tym mundurem?
Nie.
Nie, to, to jest specjalna jednostka Rogate Rancho Janeczka.
E, na dół, na dół, na dół, na dół i w prawo.
Dzięki.
No, miłego, trzymaj się, Bolonezy.
Nara kapela, frajerze.
Pierdol się, Poloński. Ej, wylejmy im asfalt wokół komendy, nie będą mieli gdzie srać, żeby sobie rów wykopać.
Co, co ty mówisz?
Ja
No, no wiesz, no bo wiesz.
o Kurwa.
Co się stało?
Maskarz na komendzie.
No bez kitu. W tej drugiej kapela.
W drugim, w drugim.
Paski na pomoc?
Do grobu, laborancka szmaciuro!
No co ci chodzi, ty no, maska gazowa, kazali ci zabrać na obiad, to miałem gotową.
Hmm.
No, jest, Jest.
Dobra.
E, na ciele.
Fantastycznie. Wiadomo co z tymi workami, z kim z panią się rozliczam, tak?
E, I gdzie jest ten ranny?
tak? Ile tam pani było?
Może?
Jeżeli się znajdzie, to będzie wiedzieli, że to jest on i ma
Po półtora tysiąca na głowę.
Po półtora tysiąca na głowę. Jakby pani mogła numer konta pani wysłać.
Telefonu oczywiście pani mogłaby wysłać.
Garfek, dziękuję za siedemnaście miesięcy.
To tak, numer konta wysyłam panu Hankowi w S M S-ie i numer
Mhm. Tak. dwieście sześćset sześćdziesiąt dziewięć sześćset sześćdziesiąt dziewięć osiem siedem dwieście sześćset sześćdziesiąt dziewięć osiem siedem.
Ja posłuchaj, Prosimy z naszego miasta, no po co mamy tam Ja robię akcję dywersyjną, będą roz...
tak, dobrze powiedziałem? dwieście sześćdziesiąt dziewięć osiem siedem, nie? Chyba tak.
Grzegorz, nie rób akcji, nudziarz.
Usługa sprzątająca.
Co mam im nasrać, kurwa, do mordy, jak oni nam? No,
Chuj wie, chyba tak?
Nie, bo oni to lubią. Tam
Dostała pani? Sprawdzi pani?
Już patrzę.
Jedyne co było zabawne i fajne, to wóz strażacki i umycie im.
tak,
Zapewniamy, panie że śmieci trafią w odpowiednie miejsce.
No nie ma
Wiadomo, wiadomo, nie mówmy tego na głos, wiadomo. I dziękuję bardzo y, państwu za, za usługę i na pewno będziemy się jeszcze odzywać.
Właśnie, właśnie,
Ja tutaj do pani mam kontakt, także na pewno jeszcze będę dzwonił.
no,
Super.
Super, fantastycznie, dzięki śliczne. Traficie do wyjścia, czy...
Jasne.
Super. Miłego.